Historia Polski i Węgier to nie zawsze była historia mm, paralelna, jeżeli chodzi o sytuację. Mianowicie jak na Węgrzech było lepiej, to w Polsce było gorzej. Jak w Polsce było gorzej, to na Węgrzech było lepiej. Od dwa tysiące czwartego roku, jak jesteśmy w Unii Europejskiej, generalnie rzecz biorąc staramy się mówić jednym językiem, jako językiem wspólnotowym. Oczywiście no, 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 my mamy różne spojrzenia na pewne, na pewne rzeczy, natomiast ja powiem tak, z mojego punktu widzenia, bo też miałem y, takie y, informacje do mnie, docierały, że no, powinienem zrezygnować z funkcji y, konsula honorowego i tak dalej. Natomiast y, ja jestem zbyt mocno związany z Węgrami od siedemdziesiątego szóstego roku, mam za dużo przyjaciół i uważam, że mm, braterstwo, czy no, staram się może unikać takich, ale tak, takie, takie zbliżenie narodów, które trwa od tysiąca lat, to jest coś w, w świecie mało spotykanego i trzeba ten trudny okres przetrwać. Miejmy nadzieję, że wszystko się w Europie poukłada, po, no nie chcę mówić po naszej myśli, ale tak, żeby no jakoś z tego kryzysu wyjść, bo on nikomu nie służy, a tym bardziej naszym relacjom polsko-węgierskim. Patrzę na nasze relacje jednak mimo wszystko z optymizmem, a zasadzam to na właśnie na, na takich związkach historycznych. Opieramy się o naszą historię nie tylko o postacie wielkie królów Stefana Batorego, chociażby Warneńczyka czy innych, natomiast my budujemy relacje na bazie drobnych faktów, takich drobnych perełek, które rozrzucamy, które są rozrzucane w naszej historii, jakby chociażby te wspomniane postacie w Bydgoszczy, na Węgrzech wcześniej w ogóle nieznane, jak Treitler, jak Czaki, jak panowie Konkol i, Konkol i Konrad, o których ja czasami na Węgrzech wspominam. I to są właśnie takie elementy, o których warto pamiętać, które przecież Treitler, jak przyjechał do Bydgoszczy, to był okres wielkiej traumy dla Węgier po traktacie w Trianon, kiedy Węgrzy utraci-, Węgry utraciły dwie, dwie, dwie trzecie swojej powierzchni. Do dzisiaj ta trauma trwa, ten Nagy Magyarország, czyli te wielkie Węgry gdzieś w sercach, szczególnie tych starszych Węgrów, one, one są i trudno się temu dziwić. Także ja myślę, że budowanie relacji to są również i takie małe, mm, drobne historie, jak Treitlera, Czakiego.